Otwieram czternastą nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Tykocinie. Stwierdzam, że w sesji uczestniczy jedenastu radnych, stanowi to kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. Witam wszystkich radnych, witam pana burmistrza Mariusza Dudzińskiego, panią skarbnik Dorotę Sadowską. E, przeczytam proponowany porządek obrad. Otwarcie sesji... Przepraszam bardzo. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji i stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt drugi. Przyjęcie porządku obrad. Punkt trzeci. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Tykocin na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Punkt czwarty. Interpelacje i zapytania radnych. Punkt piąty. Wolne wnioski i informacje. Punkt szósty. Zakończenie sesji. Przechodzimy teraz do głosowania nad porządkiem obrad. Kto jest za przyjęciem, kto jest przeciw, kto się wstrzymuje? Porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do punktu trzeciego, a mianowicie do zmian w budżecie gminy. Poproszę panią Dorotkę o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, dziękuję, że Państwo przybyli, żeby tutaj podjąć tę uchwałę. Uchwała jest krótka, a zwołaliśmy właśnie sesję po to, żeby wprowadzić do budżetu pięćset dwa tysiące czterysta pięć z Funduszu Dróg Samorządowych. Niestety te środki to są z funduszu, nie jest to dotacja i nie może burmistrz sam wprowadzić tych środków. Dlatego też po stronie dochodów wprowadzamy te pięćset dwa i tak samo po stronie wydatków na remont dróg gminnych pięćset dwa tysiące, czyli na dwa zadania. Remont drogi gminnej w miejscowości Broniszewo, tutaj dofinansowanie jest dwieście siedem tysięcy dziewiętnaście złotych i remont drogi gminnej na odcink od miejscowości Kaplice Stare do granicy z gminą Kobylin Bożyny, kwota dwieście dziewięćdziesiąt pięć tysięcy trzysta osiemdziesiąt sześć złotych. Dziękuję.
Czy ktoś z Państwa ma jakieś pytania do Pani Skarbnik odnośnie zmian? Jeżeli nie ma żadnych pytań, przechodzę do odczytania projektu uchwały. Uchwała numer czternaście łamane przez osiemdziesiąt jeden łamane przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Miejskiej w Tykocinie z dnia dwudziestego piątego września dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie zmian w budżecie gminy Tykocin na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Pomijam podstawę prawną. Rada Miejska uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Zmienić plan dochodów budżetowych. Zwiększyć plan dochodów budżetowych e, W dziale sześćset, rozdział sześćset szesnaście, paragraf dwadzieścia siedem dziesięć o kwotę pięćset dwa tysiące czterysta pięć złotych. Paragraf drugi. Zmienić plan wydatków budżetowych. Zwiększyć plan wydatków budżetowych w dziale sześćset, rozdział sześćset szesnaście, paragraf czterdzieści dwa siedemdziesiąt o kwotę pięćset dwa tysiące czterysta pięć złotych. Paragraf trzeci. Budżet po dokonanych zmianach wynosi. Punkt pierwszy. Dochody ogółem trzydzieści milionów sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy siedemset trzydzieści trzy złote. W tym dochody bieżące dwadzieścia osiem milionów sześćdziesiąt sześć tysięcy sześćset sześćdziesiąt dwa złote. Dochody majątkowe dwa miliony sto trzydzieści trzy tysiące siedemdziesiąt jeden złoty. Punkt drugi. Wydatki ogółem trzydzieści jeden milionów sześćset dwadzieścia pięć tysięcy pięćset sześćdziesiąt trzy złote. W tym wydatki bieżące dwadzieścia sześć milionów czterysta dziewięć tysięcy dwieście czterdzieści trzy złote. Wydatki majątkowe pięć milionów dwieście szesnaście tysięcy trzysta dwadzieścia złotych. Paragraf czwarty. Deficyt budżetu w wysokości miliona czterystu dwudziestu pięciu tysięcy osiemset trzydziestu złotych zostanie pokryty przychodami pochodzącymi z podpunkt pierwszy zaciągniętych kredytów pożyczek w kwocie osiemset tysięcy złotych, podpunkt drugi wolnych środków jako nadwyżki środków pieniężnych na rachunku bieżącym budżetu w kwocie sześciuset dwudziestu pięciu tysięcy osiemset trzydziestu złotych. Paragraf piąty. Planowane dochody pochodzą z Funduszu Dróg Samorządowych w wysokości sześćdziesięciu procent kosztów kwalifikowanych zadań i zostaną przeznaczone na remonty dróg gminnych. Remont drogi gminnej numer dziesięć pięćset pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięć szesnaście B w miejscowości Broniszewo dwieście siedem tysięcy dziewiętnaście złotych i remont drogi gminnej numer dziesięć pięćdziesiąt cztery osiemdziesiąt pięć B na odcinku od miejscowości Kapice Stare do granicy z gminą Kobylin-Borzymy dwieście dziewięćdziesiąt pięć tysięcy trzysta osiemdziesiąt sześć złotych. Paragraf szósty. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi. Paragraf siódmy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Podlaskiego oraz na tablicy ogłoszeń Urzędu Miejskiego. Szanowni Radni, przechodzimy do głosowania. Kto jest za podjęciem uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzymuje?
Paweł, mnie nie pytaj. Też.
Dwunastu radnych głosowało za, więc uchwała przechodzi większością jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad. Do interpelacji i zapytań radnych. Czy są może jakieś pytania czy uwagi radnych? Może pan burmistrz?
Ja zapytań raczej do radnych nie mam, ale to tak może gwoli informacji. Dwa zdania jeszcze a propos tych inwestycji, które przed chwilą żeście Państwo wprowadzili. Tak. Jestem po spotkaniu z prezesem firmy, która będzie wykonywała tę inwestycję. Mam mianowicie, mam takie informacje, że muszą tylko jeszcze, ta firma musi opracować plan organizacji ruchu. Jeżeli pogoda na to pozwoli, to tydzień, półtora i wejdą na inwestycje, będą to robić. Inwestycje są krótkie, dobre do wykonania, dlatego że prace nie są aż tak zaawansowane, że będziemy zrywać istniejący asfalt, nie będziemy tego kopać, nie będziemy tego niszczyć, wymieniać podłoża, więc będą dwa razy, dwa razy polane warstwy asfaltu, dwa razy po cztery centymetry, plus do tego będą korytowane pobocza i, i na nowo pobocza będą robione. Firma przewiduje to na to maksymalnie dwa tygodnie i będą dwie inwestycje zrobione, więc mieszkańcy i wsi Kapice, i Broniszewo będą mogli się już, myślę, że w miesiącu październiku na pewno, jeżeli pogoda dopisze, to cieszyć z inwestycji. Uważam, że takie inwestycje dla nas, na, patrząc pod kątem budżetu i tego, ile jeszcze innych rzeczy jest do zrobienia, takie inwestycje są dla nas jak najbardziej pożądane, bo jaki jest stan asfaltu w Broniszewie, to, to dokładnie wiecie Państwo. W, jeżeli chodzi o Kapicę, to przy remoncie S U, przy zrobieniu drogi S osiem, tam ten asfalt został zniszczony, więc to należało zrobić. Jeżeli chodzi o następny rok, wiecie też, że w sierpniu złożyliśmy do, do kolejnego rozdania z Funduszu Dróg Samorządowych dwa projekty, czyli ulica Kombatantów w Tykocinie i droga od Sawina w kierunku Babina. Czekamy na rozstrzygnięcie tego naboru. Myślę, że w miesiącu październiku będziemy mieli już informacje na ten temat. Jednak te dwa kolejne zadania będą do wykonania na dwa tysiące dwudziesty rok, zaraz wiosną, żeby to... Takie zresztą mamy terminy. Będziemy chcieli to wykonać. W następnym roku będą kolejne składane, między innymi droga powiatowa. Aha, jeszcze wspomnę, bo w sierpniu została też złożona dokumentacja, powiat złożył na część drogi powiatowej właśnie Łaziuki dalej tam w kierunku Krosna, bo tam była dokumentacja też już wcześniej przygotowana, więc powiat złożył też ten, do, do tego naboru właśnie do Funduszu Dróg Samorządowych złożył właśnie ten fragment drogi. Mamy zapewnienia z powiatu, że to, co będziemy mieli przygotowane z zakresu dokumentacyjnego, to, to, to będzie składane i będą starali się nam w, tym, w tej materii pomóc. Na następny rok myślimy o kolejnym odcinku drogi powiatowej. Zobaczymy, jak zakończymy Łopuchowo, bo mam nadzieję, że w tym roku się zacznie, ale czy skończą, nie wiemy, bo tam jest dużo większy i szerszy zakres prac. Jeżeli skończymy, to w następnym roku płatność na pewno będzie w następnym roku za to, to będę chciał kolejną powiatową drogę złożyć do Funduszu Dróg, ulicę jedenastego listopada. Widzicie, prace przy urzędzie kończą się już, myślę, że do końca listopada wykonawca zakończy to w miesiącu do piętnastego pani skarbnik podpowiada, ma zakończyć. W miesiącu październiku na pewno za tydzień pojawi się już dachówka na dachu, więc myślę, że oni to spokojnie zrobią. Wypada tą drogę ulicy jedenastego listopada przełożyć. Jesteśmy po rozmowach z konserwatorem zabytków. Wstępnie, jeżeli chodzi o tą ulicę, mamy, mamy wstępnie, podkreślam, bo tam się może jeszcze pani konserwator coś zmienić, ale wstępnie mamy potwierdzoną kostkę granitową, tak, na tej ulicy i tak, oczywiście, tylko że kanalizacja to już jakby koszty kanalizacji to już to jest po naszej stronie, tak? Natomiast jeżeli chodzi o nawierzchnię, to, to tutaj kostka i też rozmawialiśmy, chodniki, tak, jak najbardziej. I rozmawialiśmy też o ulicy Jordyka, od kościoła w tamtą stronę aż do ulicy Klasztornej. Tam, tam też wstępnie mamy pozwolenie na kostkę granitową. Aż prosi się o to, bo od kościoła do skrzyżowania z ulicą Choroszczańską jest bruk, ulica Choroszczańska kostka, a od Choroszczańskiej dalej Jordyka do Klasztornej to jest te płyty, tak, ażurowe. No więc nie wiem, jak to się ma i wygląda taki, taki trochę drogowy miszmasz jest, tak? Więc to, to tak czy tak to trzeba zrobić i poprawić. Natomiast jeżeli chodzi od skrzyżowania z ulicą Choroszczańską do Klasztorki, do Klasztornej, tak? No nie, dlatego że tam jest ta architektura drewniana, na której właśnie o tych domkach, których ostatnio wspominaliśmy, i tam pani konserwator będzie chciała zostawić kostkę granitową. Mówiłem też Państwu, że w poniedziałek będę jechał na rozmowę w sprawie tego placu przy Klasztorku, tak, z diecezją łomżyńską. Spotkanie się nie odbyło, ksiądz biskup poprosił o przełożenie. Jadę w ten poniedziałek, więc jak tylko będę po spotkaniu, będziecie natychmiast Państwo też wiedzieli, jaki jest efekt tych rozmów, jakie są ustalenia. To tyle, jeżeli chodzi o... Druga część, druga część drogi będzie planowana na następny rok. W tym roku na pewno nie damy rady. Już budżet i tak.
Tak, to, to, to takie krótkie odcinki, jeżeli będzie możliwość, bo to jest krótki odcinek, tak? Więc takie krótkie odcinki będę chciał, następny rok to będę chciał właśnie dokończyć Kapicę, Jerzewo Nowe też, tam, tam też wymaga to, ta nawierzchnia wymaga remontu, a dawno w tej wsi też nie było nic realizowane i, i tak myślę właśnie, będziemy tak stopniowo szli od Łopuchowa w tą stronę do Jerzewa, potem przesuwali się w kierunku do Rzędzian, tak? Krótkie te odcinki i nawierzchnie asfaltowe, gdzie trzeba będzie polać. Będę starał się też tam, gdzie jeździ autobus szkolny, żeby nawierzchnię, jak będzie taka możliwość i będzie, będą nabory do Funduszu Dróg Samorządowych, to żeby tam y, nawierzchnie te bitumiczne polać. Dobrze. Janin przygotowujemy dokumentację na razie tam na kolonii Tykocin, to, bo, to zobaczymy, jak funduszowo będziemy stali, bo jeszcze jedziemy jutro do, na Litwę, do miejscowości Łoździeje. Będziemy składać wspólnie z Litwą projekt transgraniczny na ścieżkę dydaktyczną, czyli na deptak. Więc zobaczymy, to wszystko rozstrzygnie się, na co dostaniemy jeszcze dofinansowania. Będziemy to wiedzieli do końca tego roku. Więc wtedy będziemy stosownie do tego, jakim, jakimi pieniędzmi będziemy my swoimi dysponować, wtedy będziemy planować kolejne inwestycje drogowe. Tak? Jeżeli im więcej dofinansowań dostanę na inne realizacje, tak jak na przykład S U W w Siekierkach, w Sierkach, przepraszam, to też będzie duża inwestycja. Jeżeli będzie trzeba tamtą linię rozbudować i połączyć to ze Stelmachowem, to, to na razie mamy tylko jakby staramy się o pieniądze na samą stację uzdatniania wody. Natomiast na tą kolejną część linii, która miałaby łączyć tą stację z Stelmachowem, no to na dzień dzisiejszy musielibyśmy to albo ze swoich pieniędzy, albo y, sięgać po kredyt. Więc tutaj poczekajmy na razie, zobaczymy, co się do końca roku jeszcze wydarzy, jeżeli chodzi o... A będziemy wiedzieli na pewno, co, jakie pieniądze jeszcze będziemy, jakimi pieniędzmi ze środków unijnych będziemy dysponować. Myślę, że to jeszcze na pewno Państwo będziecie mieli te informacje. Jeszcze do końca roku na pewno będziemy te tematy nieraz dyskutować. Dziękuję.
Dziękujemy również. Przechodzimy do punktu piątego. Może ktoś z Państwa chce jakiś wniosek złożyć czy przekazać informację jeszcze? Proszę bardzo.
Wiem, informowałem już P Z, P Z D, Powiatowy Zarząd Dróg. Dzisiaj ode mnie, od, z gospodarki komunalnej pojechali pracownicy, bo tam to, co ja też zauważyłem, jest przed tym zakrętem w, w Łazach.
tym ostrym i którym zarośniętym jest. Tam trzeba załatać, po prawej stronie jest taka dziura w tej drodze, dosyć duża, bo tam wszyscy się tego brzegu trzymają, żeby nie, żeby nie doszło gdzieś, mijając się do zderzenia czołowego. Ale w tej chwili pracownicy, którzy zajmują się wycinką krzaków, są jeszcze na szkoleniu do soboty, więc po, w następnym tygodniu wyślę ich też tam, żeby przynajmniej te zakręty, newralgiczne miejsca, żeby wycięli, a dzisiaj tam już pojechali załatać też tą, te dziury na odcinku Łaziuki Słomianka, więc wiem o tym, bo jeździłem ostatnio tamtędy i na to też zwróciłem uwagę. Będzie zrobione.
Czy ktoś chce jeszcze zabrać głos z Państwa? Jeżeli nie, w takim razie, Szanowni Państwo, porządek obrad został wyczerpany. Dziękuję wszystkim za przybycie, za uczestnictwo. Zamykam czternastą nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Tykocinie. Dziękuję bardzo wszystkim.